Resnąłem znowu streama.
I think this is as far as I can go.
Dobra, czekamy. Kwak.
Kwak?
Kwak.
Kwak.
Ale nie wiem czemu, ale dostałem 1000 expa za pogadanie z pierwszym typem, nie? Ale dobra. Jak są tak rozrzutni, to...
Już zaczęli. Miałeś czekać, banan.
No czekam, biegam po mieście.
Maciej tworzy postać jeszcze raz?
Nie mam.
<laughs> To wybierasz ją.
No.
Internet. Się logujesz.
Serio?
Nie. Ja muszę ten film zuploadować szybko. Nazwałem go ładnie Torczuś.
Haha. To idź do niego.
Fajne te obramówki są do tego, do tekstu, jak się pisze do kogoś. Akt pierwszy, Wake of the Alchemist.
Mateusz! Przestań pierdolić. No rzucaj się, gdzie jest Torczuś?
Walę konia.
Aha, cieszę.
No tak, Canet Connect to Lobby za chwilę wchodzi, no.
Serwery są jeszcze obciążone, więc wiesz. Nie mamy pojęcia, Kaishi.
Jaka jest ten game name? Co, banan? Jaki masz game name?
Ja? Cześć, tu Taoczin.
Z polskimi znakami czy bez?
No nie wiem. Nie bez.
Bez.
Ale ten koń szybko mówi. Dobra, wbijacie?
Tak, już tworzę postać.
O Boże. No jak fajnie zrobili, że wciśniesz Z albo jesteś używa najlepszego mana albo HP Potiona, nie?
Ej, banan mam unable to connect.
Popróbuj kilka razy. Mi też tak miałem. W tym momencie było unable to connect, po czym weszło.
Zapchane se.
Lol, zniszczyłem to.
Kurde, wcześniej szedłem spokojnie.
Jak ja to zniszczyłem?
Weź tam dorób Macieja w nazwie, a nie.
A, tu, czekaj.
W ogóle musiałem zaznaczyć friends only, żeby znalazło ten pokój.
O, jest, mam.
Tak to wszystkie pokoje możliwe znajdowało i tak, nawet jak wpisałem cześć Taoczin.
Aha.
A co, jak? Coś zaznaczyłeś?
Friends only zaznacz. Koło... Tam miałeś, no, tam.
Jest mafcie.
I teraz refresh. No masz, cześć Taoczin. No jakiś pedał tu biega.
To była ci zmotka jedna.
O, to odblokowałem kolejne osiągnięcie.
Dołączenie do gry do znajomego.
W ogóle na wsad chcę chodzić.
Granie przez net.
<laughs> Ale kusi! <laughs> Wciśnięcie pewnego przycisku.
Co? Kiknięcie mnie.
<laughs> Dobra, idziemy. To o czym dobiegnie.
Czekaj, czekaj, mi się jeszcze nie włączyło. Okej, jestem. Teraz czekaj, bo ja muszę wszystko ogarnąć. Po pierwsze to muszę wziąć questa. Maciej, ty tym wiesz, że jak kogoś trafisz tym shurikenem, to się obija o ludziach jak w Usibir.
No.
Kamerę przenieść, w sensie o tako zrobić? Bo ona jest na drugim monitorze, nie?
Dobra, ale banan... O, widzę, już powybijaliście.
Nie.
Powoli lecimy, najpierw dołem, chodźcie.
No ale ja to nawet nie dotknąłem, to może moja fretka była na expie.
On.
Ej, dołem! Banan.
Czemu dobra, no chcę expić.
Dobra, ale dołem expimy. Maciej już tu ściągnął te gówna, a ja napierdalam z winduka. Dobra, chodźcie.
A się flaki rozwaliły. Pomogę ci, będę twoim supportem.
No to pomóż mi.
O, to skrzynka.
Znaczy, mówiłem do Mafcieja. Dobra, może tam ciągle zbierają agro potworki.
Ej, bo ja umieram!
No lol.
No. Mówiłem, że berserka jest z dupy. <laughs>
Czekaj, zaraz będę miał furię. Jak będę miał furię, to się odsuńcie na chwilę, to wam coś pokażę.
A, dobra, czekaj, czekaj chwilę.
Staw, Maciej znaczy nie, w sumie nie mamy maga, lol.
No właśnie kamerka już jak na razie zostanie, wiecie, bo będę musiał wszystko restartować, a to nie ma sensu.
Okej, mam furię! Patrzcie, patrzcie, co się z nimi dzieje.
No, wbiłem level, a ty?
Level up.
No skończyła mi się furia, zanim tu przyszedłeś. Drugi.
A jakiś super pies.
Ale podnosi mi tam, żadnych nie mam.
Jedz młot! O, od razu padł.
Dobra, dodajemy, czekajcie, dodajemy te skille. Banan, ty idziesz w to drugie drzewko, pamiętasz?
No wiem, wiem. Vitality maxowa czy siłę?
Wiesz co, chyba
3 w siłę, 2 Vitality. Tradycyjne.
Nie, fokus wydaje mi się.
Za późno. Jak fokus? Ja mam tylko 5 fokusu, 5 dexterity i siły i vitality mi 15.
Co to? Ale słuchaj, ty się robisz pod supporta, nie?
No tak. Proszę.
Więc sprawdź to, popatrz na te swoje skille, lol, fajnie to. Popatrz na te swoje skille i zobacz, co ci się najbardziej przyda. Ja się robię pod crity. Potem będziesz ten młot mógł usunąć za chwilę, jak dojdziemy do jednego miejsca, bo już to sprawdziłem.
U mnie Blast Cannon działa, że zadaje 120% weapon DPS, potem jakiś physical damage 20. Nie wiem, to bardzo nie wiem, jak to maksować, dobra, trudno. Witam, witam, witam wszystkich. Itemy pod I były, ta?
Masz po prawej te znaczki, tak są pod... Mam młot dla tego, dla ciebie, chcesz?
O, pokaż.
Też mam jakiś młot.
Zobacz to. Ma ktoś jakąś ręczną broń?
Jednoręczną nie.
Znaczy, kastety? No, podniosłeś ten młot? Nie podniosłem.
Ja tu nic nie mam.
Dobra, to nie wiem, jak się exchange'a daje tutaj.
Taoczin, lewym, tradę.
Dobra, ja się na chwilę rozłączam, będę potem.
No spoko. Lolek i młotek.
Okej, no.
Czekaj, dam ci coś.
Dobra. O, dostałem achievement!
O, zdąży.
<laughs>
<laughs> Ja tak samo, trader. Dobra, idziemy dalej.
Masz, daj mi cokolwiek, to dostajesz achievementa. Masz jakąś ten...
Mam młot jeden.
Masz kastet?
Mam młot.
Najlepiej pieniądze.
Pokaż.
Jakiś biedny on tam jest.
Prawym na ciebie. Trade. Jest. Lewym trzeba.
No takie biedne coś.
Do góry się daje. Słaby, ale zaakceptuj.
Obrabowali mnie gnoje.
Achievementa dostałeś, nie płacz.
Ej.
Dobra, lecimy. I ty ogólnie pod... Słuchaj, tam wydaje mi się, że ten support to on się nie robi nawet pod młotki, tylko on się robi pod armaty. Sprawdź sobie to, banan.
To znaczy chodzi o skille czy o co?
O broń.
A gdzie to mam sprawdzić?
Słuchaj, najłatwiej to wchodzisz w skille
No.
i masz na dole takie pasywne skille, które też trzeba potem dodawać.
The spark to make things work, make to... Dobra.
To się to dodaje.
Tak naprawdę pierwszy daje mi Physical Armora, Physical Damage taken is reduced. Potem dodaje mi 8 Fire Damage, 8 Electric Damage, a potem zawsze włączony. 3% szansy na do zdobycia pełnego reach, tego, pełnego charge'a.
Czyli teoretycznie możesz z każdą bronią latać.
No tak.
Wiem, że to pierwsze drzewko u ciebie daje buffy do młotka właśnie. Ej, on daje questa. Dobra.
A i wy poleźliście beze mnie, widzę.
No to chodź, Maciej. Kastet dostałem.
Ja sobie rękawiczki.
A on daje questa.
O, Fejma dostałem.
Znaczy on... O, boss, chodźcie.
Ała, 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 ała. Ała, ała.
Dobra, ja włączam furię i jedziemy. Znaczy włączam. Muszę nabić. Maciej, dzięki za pomoc DPS. Ej, ten twój golem mnie tak leczy, że ty jest OP. Ja mogę stać w środku cały czas.
To nie fair. Pieniądze za to, Taoczin. Nie ma tak. Albo nie, będziesz płacić haracze dzisiaj, o, itemami.
No tu i temu.
Jak w Diablo.
Wydaje mi się, że to jest tak, że itemy lecą każdy z osobna.
No tak, to jest samo jak w Diablo zrobione teraz.
Mhm. Ej, tu są już tacy lepsi. Ej, staw golema, bo padam.
A przybiega chyba.
Jest tutaj. Lol, on biega. On biega?
No.
<laughs> Jakie OP ścierwo.
Widzisz, dobrze wybrałem.
O, trzeci level mam. Mam furię. Wow, kryty!
O, fajnie ci rączki rosną.
No. Dlaczego ja temu nie robię damage'a?
No ile kasy, ile złota.
Zabijcie to gówno.
W ogóle ja level biłem, nie dopiero zauważyłem.
W ogóle to zwiedzamy wszystko, nie? O, jest jakiś.
No tak, no.
O lol, ile?
Ole wleciało tego.
No, żółtej tem poleciało nawet.
Tobie, mi nie. Dobra, ja muszę level dodać.
Mam armora na szósty level. Mysterious Gloves do zidentyfikowania.
Też mam level.
4 Physical Armor, 14 Ice Armor.
Ej, jak jakieś weapon, znaczy tfu, jak macie jakiś kastet, to mi dajcie.
Dobra. Nie mam na razie. Chce ktoś kaptur?
Ja mam. A jaki masz?
Ten sam co na początek się dostaje.
Bo jedynkę. Dobra, to nie chcę.
Ja mam spluwę, tarczę.
Znaczy on dwa daje, nie?
Nie, nie mam.
Sztacak mam.
Chce ktoś spodnie? <laughs>
Możesz dać.
No daj mi exchange.
Mam jakąś armatę, lol.
Masz te spodnie. Armata to jest dla inżyniera.
Masz, żeby się...
Hehe, patrz. <laughs>
Co?
No patrz na mnie, u siebie.
Ale to jest dla inżyniera ta armata, nie dla ciebie.
Ale mogę nosić.
Lol, po cholerę mi te rzeczy.
Postawię to sobie w takim razie. Gdzie są te spodnie? A założyłem mi od razu, o to dobrze.
No.
To jakaś taka prosta wydaje.
Na początek tak, ale zobaczysz, co się stanie, jak dojdziemy do takiego prawdziwego pierwszego bossa. 20 razy na nim padłem inżynierem.
<laughs> Dlaczego mi założył w ogóle inną broń? Wytyfy.
Ej, tu jest złoty chest, chodźcie, bo tu pełno itemów tu leżało. Wam też pewnie poleci. Mam dwa klejnoty.
No w niektórych miejscach mi spada mi FPS strasznie.
Ogólnie grafika jest lepsza niż w jedynce, wiesz?
No właśnie widzę. Właściwie nie, po co ja to wywalam? Dla peta dam. Gdzie jest?
Ale co chcesz dać dla peta?
Itemy.
No właśnie, tutaj się nie wywala itemów. Czemu wy opuściliście i poszliście naprzód, jak tu jeszcze jest pełno do zabijania?
Znaczy jestem obok mafcia w tym momencie, dopiero do niego dobiegłem.
Gdzie by ten złoty chest był?
Po prawej Maciej, tam.
Gdzie się ustawia item? Znaczy, gdzie się bierze tego? Gdzie się daje itemy dla peta?
Odpalasz peta, po lewej masz dwa rodzaje menu. Po lewej masz takie trzy czerwone przyciski, a po prawej trzy niebieskie. I na tym się opiera wszystko.
No dobra, widzę. No.
O, mam jakiś pistolet niebieski. Uhu. Ale nie mogę nosić, bo czwarty level był. O, jakieś zielone gacie mam.
Jest albo czwarty level, to jest fajnie tutaj zrobione w dwójce, bo jest albo level, albo właśnie konkretny ten.
Dexterity.
No jak to, po co gościu się robi zazwyczaj, to jak pasuje do ciebie, to tak jak się budujesz dobrze, tak pasuje do ciebie i wtedy możesz założyć nawet na wcześniejszym levelu. Gdzie jest ten twój golemek, bo HP straciłem? Poczuć go, banan.
Teraz drugiego włączam.
W ogóle to już jesteśmy w mieście.
Jo, nie widać. <laughs>
I teraz chodź, banan, ci pokażę, gdzie możesz usunąć sobie ten skill młotka. Żeby nie marnować skill pointa.
No właśnie mam nieużyte.